Na gorąco po walce Canelo Alvareza z Sergiejem Kowalowem. Całe szczęście, że tak to się skończyło, dlatego że zaczynam od tyłu, właściwie od kart sędziowskich. Na tych kartach sędziowskich dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery dla Canelo, dwukrotnie dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu pięciu. Tą walkę wszystko wskazuje na to, według sędziów Canelo by wygrał. Dla mnie do momentu nokautu, do jedenastej rundy dwoma punktami Krusher Kowalew. Natomiast zaczniemy teraz, właściwie nie, jak już mówimy o tym końcu, no to jedenasta runda, trzy kolejne ciosy, dwa kończące to lewy sierp, prawy. Przedtem jeszcze kowaliow próbuje objąć Canelo Alvareza, ten go odpycha. Tą siłę fizyczną, różnicę siły fizycznej było widać od początku i teraz właściwie zacznijmy od początku do dziesiątej rundy. Dla pojedynkiem wyglądało to jak taki twardy, mocny sparring, natomiast nie walka, która miała być miejsce w historii ciosów jak na lekarstwo. Z jednej strony Kowalew, który zadaje mnóstwo ciosów, natomiast bardzo spora część z nich nie dochodzi celu. Jeśli dochodzą, są to ciosy słabe, nie robiące żadnego wrażenia. Na Canelo Alvarezie z drugiej strony Canelo Alvarez, który no, według miał zacząć, bo były takie wypowiedzi zaraz przed walką, miał zacząć agresywnie, miał pójść do przodu, miał walczyć, natomiast zupełnie tego nie robił. Natomiast w trakcie walki widać było, że ten plan jest. Ten moment na czekanie na to, że Kowalew opadnie z sił, że będzie taka sytuacja jak z, z Yardem, zawodnikiem nieporównywalnie mniej doświadczonym, być może silniejszym niż Kowalew, natomiast nie mającym, niż Canelo, natomiast nie mającym aż takiego doświadczenia. Ja stawiałem w tej walce na, na zwycięstwo, na zwycięstwo Canelo, Canelo, dlatego że uważałem, że jeśli taką podobną sytuację będzie miał, jak miał Yard w siódmej rundzie, kiedy walczył z Rosjaninem, to w odróżnieniu od niedoświadczonego Yarda, a pięściarzem, który taką akcję, taką okazję wykończy, będzie właśnie Canelo Alvarez i dokładnie tak to było. Szczególnie te, te, te trzy ciosy, to widać całą taką, widać, widać szczególnie w powtórkach, jak to się wszystko rozwija. Przyjmuje pierwszy cios Kowalew. Jeszcze to wygląda dobrze. Jeszcze stara się trzymać na nogach. Drugi z prawej przez rękawice. Już te nogi stają się miękkie. Później ten lewy sierpowy, o którym mówiłem, i prawy, który, który kończy, kończy walkę. Bezwładny, absolutnie bezwładny Kowalew opa, opada na, opada na liny. Sędzia nawet nie próbuje liczyć. Wiadomo, że walka się zakończyła i Canelo Alvarez staje się zaledwie czwartym pięściarzem z Meksyku. Czwartym pięściarzem z Meksyku, który zdobywa tytuł w czwartej kategorii wagowej. Ja tego z Rocky Fieldingiem w wadze super średniej nie traktuję w stu procentach poważnie, natomiast no, zdobył ten tytuł, wygrał.
I nie będziemy mu tego odbierać. Dyskusje zaraz po walce, co dalej, przede wszystkim moim zdaniem zupełnie nie na miejscu, bo pytanie Chrisa Mannixa, który naprawdę nie miał najlepszego dnia, w ogóle D A Z N o tym za chwilę, nie miał najlepszego dnia, czy chcesz zostać w wadze, pół, w wadze półciężkiej, czy chcesz kontynuować, zdobywać dalsze pasy dla kogoś, kto, że tak powiem, no wyrwał, wyrwał to zwycięstwo w ostatniej chwili. No nie według sędziów, ale według dziewięćdziesięciu pięciu procent obserwatorów dokładnie tak było. Sprawdzałem, większość moich kolegów tutaj po tej stronie oceanu miało albo podobny wynik jak ja, albo nawet większe prowadzenie kowalowa. Natomiast pytanie, czy, czy zostanie w wadze półciężkiej, nie wiem, rzucanie nazwiska Beterbijewa dla mnie zupełnie, kompletnie niepotrzebne, kiedy, kiedy gość stoi na środku ringu i na razie cieszy się z tego, że wygrał i na to absolutnie zasłużył. Pytanie co do Kowaliowa, czy nie powinien tych ciosów bić może nie tyle więcej, bo on bił bardzo, bardzo dużo. Statystyka zdecydowanie tych wyprowadzonych ciosów jest po jego stronie, z procentami jest znacznie gorzej, z procentami power punches w ogóle jest słabo. Natomiast no, taka była taktyka. Przypomnę jedną rzecz, jeśli chodzi o boks, zadawanie, zadawanie ciosów silniejszych odsłania cię bardziej niż zadawanie takich ciosów kontrolowanych. Dlatego mówiłem o tym, że był to dla mnie, był to dla mnie e, przez te dziesięć rund taki bardzo twardy sparring. Sparring, za który jeden dostał trzydzieści pięć milionów, czyli Canelo, a drugi dwanaście czy trzynaście milionów. E, Nie było to to, czego oczekiwaliśmy. Nawet, nawet tak sobie myślałem, wymieniałem opinię, opinię z kolegami, że to jest druga pod rząd słaba walka Canelo. To znaczy słaba, no nie tak emocjonująca jak te z Gennadijem Gołowkinem. Walka z Jacobsem Canelo Alvareza też nie była jakimś pokazem fenomenalnego boksu z obu stron. Na razie absolutnie wielkie gratulacje, ale jedną rzecz muszę powiedzieć od razu. Dla mnie to, co się stało przed tym pojedynkiem, było jednym absolutnie wielkim skandalem. Dla tych z Państwa, którzy słuchają mojego vloga, a nie oglądali, to powiem tak. E, sytuacja, w której pięściarze dwóch mistrzów świata, fenomenalnych mistrzów świata, musi czekać dziewięćdziesiąt minut. dziewięćdziesiąt minut w szatni, po rozgrzewce, w pełnych rękawicach, na to, aż skończy się gala U F C, jest absolutnie kryminałem. To jest absolutnie kryminał. Takich rzeczy nigdy nie miało miejsca. Takie rzeczy nigdy nie powinny mieć miejsca. Od początku Dana White, zresztą nawet we vlogach o tym mówiłem, śmiał się z tego pomysłu, mówił przecież można się było ze mną skontaktować, można tą walkę było zrobić tydzień wcześniej, tydzień później. Ja nie miałem z tym żadnego problemu, dogadalibyśmy się, a później jest taka sytuacja, że, że Praktycznie kibice, którzy no jakby chcieli oglądać U F C albo M M A, no bo to nie przyszliby na walkę pięściarską, musieli usiąść i dosłownie dziewięćdziesiąt minut oglądać, oglądać U F C. Nie ma oczywiście niczego złego w oglądaniu, oglądaniu U F C, natomiast taka sytuacja, w którym, w której kibice muszą oglądać coś innego niż, niż zapłacili. Przypomnę, najtańsze bilety dwieście pięćdziesiąt dolarów. Te, które, gdzie potrzeba naprawdę poważnej ro-, lornetki, żeby cokolwiek widać. Taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Steven Espinoza, szef show, Showtime'u, nazwał sprawę skandalem. A ja się w stu procentach zgadzam. E, absolutnie sobie firma D A Z N strzeliła tutaj w nogę. Jedną rzecz chciałbym dodać. To nie była gala Matchroom Boxing, to była gala D A Z N. To jest bardzo, bardzo poważna różnica, proszę mi wierzyć. W tym czasie, kiedy była ta gala, e, w Las Vegas, doskonale wiecie, Eddie Hearn i cała jego ekipa była gdzieś indziej. To są te specyfiki, e, wielkich kontraktów, które ma D A Z N z Canelo Alvarezem i z Triple G. Ekipa organizacyjna, e, Matchroom Boxing albo występuje w takiej zupełnie śladowej ilości, albo w ogóle nie występuje, tak jak w przypadku tego pojedynku teraz, który był. Także wielkie brawa dla, wielkie brawa dla, e, Canelo Alvareza, e, doskonale wybrany przeciwnik. On sam zaraz, bo o tym też muszę powiedzieć, zaraz po zakończeniu walki nie wyglądał zupełnie na rozbitego. Podrzucam parę zdjęć w trakcie tego, tego mojego komentarza. Do tego jeszcze, do tego jeszcze powiedział, że no, taki był plan. Ja czekałem na ten moment. Ja wiedziałem, że, że te lewe proste Krushera Siergieja Kowaliowa będą coraz mniej skuteczne, że ja będę miał tą szansę zadawać te ciosy. Nie wolno się spieszyć w boksie. Boks to sport dla ludzi również z wielką cierpliwością. Nie każdy mistrz może taką cierpliwość mieć. Wielkie brawa dla Canelo, dlatego że wielu innych, podejrzewam, w tej sytuacji, jak przebiegała ta walka, nie wiem, zacząłby walczyć inaczej, zacząłby walczyć nie w ten sposób, e, który gwarantował mi zwycięstwo, natomiast Canelo zupełnie się nie zmieniał. E, przez wszystkie rundy coraz bliżej, coraz bliżej, coraz mniej tych, e, tych lewych prostych, coraz mniej skuteczne, coraz mniej odpychające. No i w końcu koniec w jedenastej rundzie. Wielki pięściarz. Co dalej? Nie będę robił tak jak Chris Mannix, nie będę go pytał o rzeczy o dwadzieścia minut po zakończeniu walki. Na razie wielkie brawa, niech odpocznie. Czekamy na następne pojedynki. Pozdrawiam serdecznie.